Ogromna większość chorych, którzy zgłaszają się do nas na konsultacje hepatologiczne z przewlekłym wirusowym zapaleniem wątroby typu B, to są chorzy, którzy są w fazie albo nieaktywnego nosicielstwa, albo w fazie immunotolerancji. To są takie fazy, w których wirus nie uszkadza w sposób istotny wątroby i chory bardzo dobrze koegzystuje z wirusem. Tym niemniej bardzo ważne, żeby w takim konsultacjach hepatologicznych podkreślać fakt, że chory powinien być stale pod opieką hepatologa. Nawet w fazach, kiedy wirus nie uszkadza wątroby, ważne jest to, żeby spotykać się z lekarzem, albo przede wszystkim no, chodzi o badania, żeby robić badania krwi w odstępach między sześć a dwanaście miesięcy, dlatego że u każdego chorego w pewnym momencie przychodzi taki moment, kiedy wirus zaczyna uszkadzać wątrobę. To jest po bardzo różnym czasie, czasami po wielu latach, czasami się dzieje to w przeciągu kilku miesięcy. Podczas takich kontroli powinno się wykonywać podstawowe badania laboratoryjne, takie jak morfologię krwi, aktywność transaminaz, przede wszystkim transaminazy alaninowej, ale również okresowo ważne, żeby wykonywać wiremię, żeby oceniać wiremię H B V, która może mieć wpływ na kwalifikację do leczenia. Niezwykle istotnym aspektem kontroli jest również profilaktyka raka wątrobowo-komórkowego, jako że chorzy z wirusowym zapaleniem wątroby typu B mają zwiększoną tendencję do występowania raka nawet w okresach, kiedy nie doszło jeszcze do marskości wątroby. Według wytycznych europejskich aktualnych chorzy z aktywnym zapaleniem powinni mieć wykonywane to badanie, jak również chorzy z marskością wątroby. Dodatkową grupą chorych, którzy powinni wykonywać to badanie, są chorzy, są chorzy, którzy mieli w wywiadzie rodzinnym wystąpienie raka wątrobowo-komórkowego. U takich chorych należy wykonywać U S G jamy brzusznej w odstępach sześciomiesięcznych. Na marginesie jeszcze można dodać, to już jest spoza wytycznych, w naszych konsultacjach pewną rolę może odgrywać również ocena elastograficzna. U niektórych chorych zalecamy taką ocenę co dwa trzy lata po to, żeby w sposób nieinwazyjny oceniać postęp włóknienia.